Ile zarobilibyśmy, inwestując co miesiąc 500 zł w najpopularniejszy ETF świata S&P 500, gdybyśmy utrzymali tą strategię przez 20, a nawet 30 lat? Jak zmieniłaby się ta kwota, gdybyśmy zaczęli mając na koncie 10 tysięcy złotych i dokładali co miesiąc 1000 złotych? Po ilu latach zostalibyśmy milionerami? Nazywam się Krzysztof Kujawa, znajdziesz tutaj informacje ze świata inwestycji na giełdzie. Zostaw subskrypcję i kredyt zaufania w postaci łapki w górę. Przedstawione treści nie są poradą inwestycyjną. Podejmuj decyzje w oparciu o własne analizy. Na giełdzie od dekad obowiązuje jedna naczelna zasada, która pomaga w osiągnięciu sukcesu. Czas to największy sprzymierzeniec inwestora. Kiedy patrzymy na codzienne notowania, skoki kursów, nerwowe ruchy na rynkach, łatwo dojść do wniosku, że giełda to kasyno i że sukces zależy od szczęścia albo genialnego wyczucia chwili. Ale prawda jest zupełnie inna. Historia pokazuje, że największe fortuny budowane są nie na pojedynczych strzałach, lecz na konsekwencji, cierpliwości i wykorzystaniu procenta składanego. I dziś właśnie sprawdzimy coś, co pobudza wyobraźnię każdego początkującego inwestora. Czy można zostać milionerem, inwestując w ETF-y, czyli fundusze, które odwzorowują indeksy giełdowe? Co się stanie, jeśli zwykły Kowalski bez wiedzy eksperckiej i bez analizy spółek po prostu co miesiąc odkłada 500 zł i inwestuje je w jeden z najpopularniejszych funduszy ETF na świecie, ten, który odwzorowuje indeks S&P 500? Sprawdźmy to na zasadzie eksperymentu edukacyjnego opartego na danych historycznych. Wyobraź sobie, że dzisiaj regularnie każdego miesiąca, niezależnie od tego, czy na rynkach jest hossa czy krach, przelewasz na swoje konto inwestycyjne 500 zł. Nie zastanawiasz się nad kursami, nie próbujesz zgadywać najlepszego momentu wyjścia, nie bawisz się w analizy techniczne czy fundamentalne. Po prostu konsekwentnie inwestujesz w ETF, który odwzorowuje indeks S&P 500, czyli 500 największych spółek amerykańskich. W ten sposób stajesz się udziałowcem takich firm jak Apple, Microsoft, Amazon, Tesla, Johnson & Johnson czy Coca-Cola. Innymi słowy, twoje oszczędności są podpięte pod gospodarkę Stanów Zjednoczonych, a to gospodarka, która od ponad 100 lat rozwija się i w długim terminie rośnie. A teraz najciekawsze, jaki efekt może dać taka systematyczność? Historyczna stopa zwrotu S&P 500 wynosi około 10% rocznie. To oczywiście średnia, zdarzają się lata z ogromnymi wzrostami jak plus 30%, ale i lata dramatycznych spadków jak minus 40%. Jednak patrząc na długoterminowy horyzont, ta średnia trzyma się zaskakująco stabilnie i właśnie dlatego liczy się cierpliwość. Gdybyś trzymał się swojego planu przez 20 lat, twoje wpłaty wyniosłyby łącznie 120 tysięcy złotych. I tutaj wchodzi do gry procent składany, bo zamiast 120 tysięcy złotych zobaczyłbyś na koncie ponad 300 tysięcy. Ta różnica nie bierze się z magii, tylko z faktu, że każdy zysk w kolejnych latach zaczyna pracować razem z twoim kapitałem. Zyski generują kolejne zyski, a efekt z każdym rokiem jest coraz większy.
Jeśli nie zatrzymasz się po 20 latach i pociągniesz inwestycje dalej, to po 30 latach wartość Twojego portfela mogłaby zbliżyć się do miliona złotych i to cały czas przy założeniu, że wrzucałeś zaledwie 500 złotych miesięcznie. Nie musisz zarabiać fortuny, nie musisz wygrać w totka, nie musisz mieć szóstego zmysłu do wybierania spółek, potrzebujesz tylko regularności, dyscypliny i czasu. To właśnie czas sprawia, że kwota, która wydaje się mała, może zmienić się w coś imponującego. I tu pojawia się pytanie, jak w praktyce można taką inwestycję zrealizować. Dla wielu osób pierwszą barierą jest dostęp do ETF-ów i tutaj właśnie przydaje się platforma, na której można kupić takie fundusze w prosty sposób. Freedom24 oferuje dostęp do ETF-ów na S&P 500 i inne globalne indeksy. W praktyce wygląda to banalnie, ustawiasz stałe zlecenie, przelewasz 500 zł miesięcznie i kupujesz jednostki funduszu. Prowadzenie konta u tego brokera jest całkowicie darmowe, bez ukrytych prowizji. Co więcej, każdy klient otrzymuje od momentu założenia konta dedykowanego opiekuna, który oferuje wsparcie podczas korzystania z platformy. Dodatkowo w momencie otworzenia konta dostaniesz dostęp do bezpłatnej platformy edukacyjnej, jaką oferuje Freedom24. Z pewnością pomoże odpowiedzieć Ci na pytanie, jak identyfikować najbezpieczniejsze i najlepsze ETF-y. A jeśli zarejestrujesz się na platformie z linku w opisie i spełnisz warunki promocji, możesz otrzymać w prezencie nawet do 20 darmowych akcji o wartości do $800 każda. Szczegóły znajdziesz poniżej w opisie i w przypiętym komentarzu. Zachęcam do zapoznania się. Żeby jednak uczciwie pokazać skalę inwestowania w ETF-y, porównajmy to z czymś bliższym wielu Polakom, z lokatą bankową. Wyobraź sobie, że robisz dokładnie to samo. Każdego miesiąca odkładasz 500 zł, ale nie inwestujesz w ETF-y, tylko trzymasz pieniądze w banku na lokacie czy na koncie oszczędnościowym. Załóżmy nawet optymistycznie, że bank daje Ci 5% rocznie, co i tak nie zawsze pokrywa inflację. Po 20 latach na takim koncie zobaczyłbyś około 200 tysięcy złotych. To wynik całkiem przyzwoity, ale różnica w porównaniu z ETF-em jest kolosalna. Kilkadziesiąt procent mniej i co gorsza, im dłużej trwa taki eksperyment, tym ta przepaść między inwestowaniem w ETF a trzymaniem pieniędzy w banku tylko rośnie. To jest właśnie magia wykresów, które rosną wykładniczo zamiast liniowo. Sprawdźmy także, co wydarzyłoby się, gdybyś zaczął od 10 tysięcy złotych i co miesiąc dopłacał 1000, inwestując w instrument dający 10% stopę zwrotu, tak jak ETF na S&P 500. Po 20 latach takich wpłat twoje własne pieniądze to ćwierć miliona złotych, ale dzięki procentowi składanemu zamiast 250 tysięcy na koncie możesz zobaczyć prawie 700 tysięcy złotych. To już nie są małe kwoty, to równowartość mieszkania w dużym mieście albo solidnego zabezpieczenia finansowego na długie lata. Jeśli jednak nie przestaniesz w tym momencie i dasz czasowi pracować jeszcze mocniej, po 30 latach sytuacja robi się spektakularna. Z kwoty 370 tysięcy własnych wpłat budujesz portfel, którego wartość przekracza 1 800 000 złotych.
To jest właśnie magia regularności i cierpliwości. A teraz najważniejsze, widać, że ETF po odjęciu minimalnych opłat praktycznie nie różni się od samego indeksu. Po 30 latach różnica wynosi około 18 tysięcy złotych, czyli mniej niż 1% wartości portfela. To dowód na to, że nowoczesne fundusze ETF są świetnym narzędziem dla zwykłych inwestorów, bo nie zjadają zysków i pozwalają korzystać niemal w pełni z potęgi procentu składanego. Dlaczego to działa? Bo procent składany to najpotężniejsze narzędzie w finansach. Albert Einstein miał powiedzieć, że procent składany to ósmy cud świata. I coś w tym jest, mechanizm jest prosty. Jeśli w pierwszym roku zarobisz 10% od 1000 zł, masz 1100 zł, w kolejnym roku 10% liczysz już nie od 1000, ale od 1100 zł, więc zarabiasz więcej. I tak rok po roku twój kapitał zaczyna rosnąć coraz szybciej. Na krótką metę efekt jest mało spektakularny, po kilku latach możesz się zniechęcić, bo wyniki wydają się niewielkie, ale w długim terminie po kilkunastu, kilkudziesięciu latach wykres nagle wystrzela w górę i daje efekt, który potrafi zmienić życie. Oczywiście trzeba tu dodać ważne zastrzeżenie, giełda nie daje żadnych gwarancji, ETF-y na S&P 500 mają za sobą imponującą historię, ale przyszłość może wyglądać inaczej. Mogą być dekady gorsze, mogą być spadki, które potrwają kilka lat. Inwestowanie w ETF-y wiąże się z ryzykiem, a ten milion nie jest wcale pewny. Ale jeśli spojrzymy na dane z przeszłości, trudno znaleźć inny instrument, który w tak prosty sposób pozwalałby zwykłym ludziom korzystać z rozwoju największej gospodarki świata. I właśnie dlatego wielu ekspertów mówi, że ETF-y to najprostszy sposób, by mieć kawałek globalnej gospodarki w kieszeni. A więc czy naprawdę da się zostać milionerem, inwestując tylko w ETF-y? Odpowiedź brzmi tak, ale pod jednym warunkiem. Musisz być cierpliwy, konsekwentny i nie panikować w trudnych chwilach kryzysu. To trochę jak z sadzeniem drzewa. Na początku masz małą sadzonkę i trudno sobie wyobrazić, że za 30 lat będzie to potężny dąb. Ale jeśli dbasz o nie regularnie, podlewasz i nie zetniesz w połowie drogi, to z czasem wyrośnie coś wielkiego. W inwestowaniu jest dokładnie tak samo. Każda wpłata to kolejne podlanie twojego drzewa finansowego. Efektu nie widać od razu, ale po latach skala może cię zaskoczyć. I w tym właśnie tkwi piękno ETF-ów. Nie musisz być zawodowym inwestorem, nie musisz się znać na analizie fundamentalnej, nie musisz przewidzieć przyszłości. W wielu dostępnych ETF-ach historycznie wystarczyło, że dopłacalibyśmy regularnie co miesiąc i dalibyśmy szansę procentowi składanemu. To on zrobiłby za nas całą ciężką pracę. Przy pierwszym scenariuszu dopłacania 500 zł od zera co miesiąc, milion złotych osiągniemy po niespełna 32 latach. Z kolei startując z 10 tysiącami złotych i wpłacając 1000 miesięcznie, 1 000 000 złotych osiągniemy już po niecałych 24 latach. Oczywiście wartość pieniądza w czasie się zmienia i po uwzględnieniu inflacji wyniki nie będą tak imponujące, jednak nadal historycznie była to lepsza alternatywa od zwykłych lokat. Jeżeli jednak nieco zmodyfikujemy strategię i w momentach, kiedy indeksy są w bessie i spadają przez kilka miesięcy, będziemy dopłacać więcej, to osiągniemy znacznie lepsze wyniki, które pozwolą nam na zniwelowanie wpływu inflacji. Oczywiście to wszystko opiera się na danych historycznych i dzisiaj sami musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, które gospodarki najlepiej się rozwijają i jakie ETF-y mają największy potencjał do stabilnego wzrostu w przyszłości, bądź szukać wyższych stóp zwrotu, inwestując w pojedyncze firmy. Zostaw łapkę w górę, jeżeli materiał był pomocny i koniecznie zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. I pamiętaj, jeżeli chcesz spróbować swoich sił w tworzeniu portfela ETF-ów czy akcji z całego świata, to wpadnij z linku w opisie na stronę Freedom24 i sprawdź najnowszą ofertę i ciekawą promocję na start.